Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w drugim już odcinku z gry serii Enigmatis dwa Mgły Ravenwood. I tak, nagrywam ten film zaraz po poprzednim, więc jeszcze mam gadane w miarę.
What is that strange light phenomenon? It's not the first time I've seen it.
Oj, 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 oj.
It was that fog raven thing that attacked the camper trailer. And the park. It looks deserted?
No, trochę tak. Oj, dobra. Dobra. A to dla odmiany jest najbardziej kiczowata scena, szczerze, jaką widziałem od naprawdę dawna. No ale kolejna część fabuły.
I must watch. I must watch. What happened? Nothing. Something. I don't remember. I must have had a nap. Nothing. I've been living here for a long time. I must watch. If anything happens, I must... I like birds. There used to be so many of them here. I like birds and collecting things. You would be surprised at how many useful things I can find. I don't remember how long. I don't remember why, but I must watch. Here, take a look at this. I found it all just a while ago.
Okej.
All this stuff. It's from the Simpsons camper. The blue butterfly pendant is in the picture, too. It belongs to Becky's mother.
Nie chcę być jej niemiły, ale jej tata nie wygląda spektakularnie.
The locket.
Okej, jeszcze poczekam na to. I okej. Trójząb Tytana. Okej. Bratwa? Bratwa.
This place is full of shiny things.
Okej. I hidden objective.
This souvenir shop doesn't seem to be selling souvenirs.
Chciał być.
License plates? Car keys? Air fresheners? What does this mean?
Masakryczne, jak się pomyśli, jak wiele osób, kurde, musiało tu umrzeć. Jakby, no nie zrozumcie mnie źle. Nie jestem jakiś bardzo przewrażliwiony na punkcie śmierci, można by rzec. Ale tak patrzę jeszcze, co tu muszę znaleźć. Ha. Ha. Okej. No ale kurde, to przytłacza, nawet jak jest w grze. Znaczy, szczególnie jak jest w grze nawet, bo taki eksperyment, myślę, wy sobie zróbcie. Wyobraźcie sobie, że coś takiego się stało naprawdę. Każdy taki kluczyk to jest jakaś rodzina, która umarła po prostu, no. Dość, dość srogie, no, co powiem. Okej, zdjęcie. Trójkąt, grzyb i bełt. O. To co, pokażę wam może nową opcję tutaj, która jest. Mm, są takie memory trochę. A to na myślenie, jakby na przykład łuk trzeba dopasować ze strzałą, a nie z drugim łukiem. I to jest spoko. To była ryba chyba. Okej. No i tak to działa. Mogę to nożem zeskrobać? Nie. No właśnie, w ogóle szpatułkę wcześniej taką wziąłem. Może szpatułką mogę. No. No i to jest fajna zagadka. Takie lubię. Takie możecie mi dawać. Gro. Możecie gro. Możesz gro. Zezwalam. No, w każdym razie tak.
Hmm. Jakby serio, lubię ją po prostu. Jest przyjemna w miarę. Okej. I chyba ostatni? Chyba że coś zepsułem? Nie. Nie zepsułem. I element płaskorzeźby drugi, tak? Tak, dokładnie. To jest to. A my lecimy dalej. No. Dobra. No, dobranoc.
This should put the bear into a nice, deep sleep.
Zastanawiam się, czy to serio by zadziałało tak szybko. To znaczy, strzelanie do niedźwiedzia, no nie zrozumcie mnie źle, ale nie wydaje się być najlepszym pomysłem, na jaki można wpaść. Gdzie jest zaszczepka od tego? Tu jest, okej.
Hey, Mom! You're a movie star, and I'm the director. Mom! Dad!
One wouldn't find better evidence of what happened here. Now to find new batteries and see what happens next.
Problem jest taki,
Withered and decaying bodies stuffed in barrels and hidden in the catacombs. Why are there so many?
Now you're beginning to understand, Detective. This mystery is much larger than three missing people. If you want to find that family before they join the other corpses, you must hurry. I have a feeling they're still alive.
a, co chciałem powiedzieć? Ta moc, którą tam... Osób, tak. W każdym razie ta moc, co ich tam przyciągnęła, ona nigdy więcej się w tej grze nie pojawi. Miałem nie spoilerować, ale to nie jest jakiś wielki spoiler. To był naprawdę ostatni raz, kiedy widzimy w grze tą moc. I trochę boli, bo jakby ona jest spoko, mogła zostać wykorzystana fajnie jakoś.
No to chuj, no. To jest w ogóle genialna podpowiedź. Z tym, że to jest węzeł gordyjski, jak się przecież nie rozwiązuje, bo
The precipice at the broken stairway is too high. Maybe I can think of a different way to cross the valley.
no, tak na widoku jest lepiej niż wykorzystać choćby nóż, żeby się, żeby tu w miarę bezpiecznie zejść. Biorąc ten nóż w tam zbocza, dałoby się. Trochę by się człowiek ubrudził, ale by zszedł. W każdym razie to z tym węzłem gordyjskim to jest genialna podpowiedź. Taka, że trzeba pomyśleć trochę. No. E, trzeba trochę pomyśleć, ale mówi praktycznie wprost, co trzeba zrobić, ale no właśnie trzeba pomyśleć chwilę. I coś tam wiedzieć o powiedzonkach. Powiedzmy. Odczyn gleby. Najprzydatniejsza rzecz przy szukaniu zaginionych ludzi, nie? No nie oszukujmy się. Najprzydatniejsza. Hmm. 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 Nie, to do fletni będzie. Okej. Okej. Kas. Sowa. Ha. Metr. A to są stopy chyba. Nie? Feet? F T to chyba skrót od feet. Okej. No tylko to sowa została. Chyba nie będzie jakiś symbol, obrazek czy coś takiego, nie? Ej, znalazłem ten metr. Gdzie, kiedy, jak, co? O, dobra, tu jest sowa. Jednak nie. Nie symbol jednak. Okej, mamy magnes. Okej. Okej. Tu pewnie się przyda część zamku, ale mamy dwa na trzy dopiero.
Już wszystko? Tak. A, dobra. Mm. Tam na razie nie wyjdziemy. To chodźmy może tutaj, skoro mamy piłkę do metalu. Wykorzystajmy to, że akurat obok znajdował się magnes do podniesienia zestawu wytrychów. Dzień jak co dzień. Mm, mapa. Gdzie mam coś do zrobienia jeszcze? W tunelu to pewnie dowody i tutaj. Okej, kable mogą się przydać. Motylek raczej się nie przyda. Opętany dziad modli się do kruka. A nie. Jednak przywoływał, przywoływał chowańca. No. Ale ładnie rysuje pani detektyw.
The raven has dispersed into air. This is my chance to get across the valley unnoticed.
Okej, ale kabli chyba jeszcze nie mam wszystkich. Dokładnie jeszcze jednego mi brakuje. Tutaj bilet pewnie trzeba włożyć. Pytanie, czy mogę już to zrobić? A, znaczy, a, dobra jednak. Znaczy, czemu powiedziałem znaczy? Co jest? Ale dobra. A, dalej jestem traktowany jako w muzeum. No cóż. Dobra, chodźmy po dowody może.
It's Whitmarsh. He summons and controls that monstrous fog raven.
Ciekawe, na jakim poziomie jest ten chowaniec.
A perfect guess, Detective. This is our common foe.
And no doubt the one who makes people disappear is also responsible for the whole atrocity here. Who is he?
Come closer to the slit in the door, and I'll tell you what you want to know.
The remains of numerous cars are up there, and of those who once owned them. It's hard not to associate this evidence with the bodies. And the Simpson family's possessions are also there. That ticket seller lady stands there on guard.
I don't remember why, but I must watch.
She doesn't seem to be in her right mind. She didn't even remember giving me the ticket.
Then again, she could be acting. Is she in on it, or a victim playing the role unwillingly?
If there's a role she plays, the question is, what is it?
Nie. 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 Nie, to nie. Łaski bez. Dobra. Chodźmy na razie. Trzeba sobie dawkować te cutscenki. O Jezus, i teraz tak. Którą to jest? To jest w tą, okej. Bo to jest chyba za łatwe trochę. Jakbym zrobił tak? Nie. A jakbym zrobił tak? Też nie. A jest jeszcze jakieś inne U? No oba są tuż obok. Hmm. Hmm. Szczerze, padnę. Całkiem możliwe, żebym to zrobił samemu, ale bym się z tym troszkę męczył. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Troszkę bym się z tym męczył. I tak, nie wiem, czy pamiętacie, ale bardzo podobna zagadka była w Path of Sin. Tylko że tam była na odwrót jakby. I dlatego była niefajna. Ale ta jest fajna, bo ta nie jest na odwrót. I dzięki temu jest to najprostsza zagadka, jaka istnieje. Patrzcie, trzy, niby mam trzy, a mam dwa tak naprawdę. Ha? Jaka magia, nie? Tu jeszcze mam coś do zrobienia niby.
Czy tu nie będzie ślad iluzji? Bo mi się wydaje, że będzie. No to mi się źle wydawało chyba.
The note I found in the safe. No doubt this refers to the bodies I found in the catacombs.
When we link this with people disappearing along with their cars, we start to see the bigger picture.
If there is a serial killer here, he might have a special place where he kills his victims.
You can't be sure of this, but it's worth checking out. If it's true, then the Simpsons must be kept somewhere near.
Indeed. So the most obvious question is, where is it?
Okej. Na pewno możemy jeszcze gierkę z kablami zrobić. Jest dość nieskomplikowana, bym powiedział wręcz. Mocne słowo wiem, ale no to taka prawda. Um, nie mogę wyjąć już. Okej. Zamotam? Nie. A fajnie się zachowują. Heh. Jaka zabawa. O, dobra. Kwadrat potrzebuję na pewno. I no właśnie nie na pewno. Ale dobra, dobrze jest, udało się. Ale tak wyglądają okablowania wszędzie, nie? Taka ciekawostka. Czy mam tu coś jeszcze do zrobienia? Gra by mi raczej nie pozwoliła iść dalej. Gdybym miał, kurde, spoilery. Dobra. O chuj.
I'm alive. But where am I? Ah, uh, looks like I lost a few of my heavier tools. Something tells me this wasn't our last meeting.
Okej.
A, pff. Hmm. Coś chciałem powiedzieć, nie pamiętam co. W każdym razie, a wiem co, jak ten kruk tak spojrzał, to była tak idealna scena na, um, na miniaturkę. Ale nie, jakby, nie. Ja nie, ten, ja nie z tych. A miniaturki zrobię po prostu ze zdjęcia, tam dodam napis, który odcinek. Będzie to estetyczniejsze na pewno niż do tej pory było. Okay. Nie zostawisz sobie tego jako noża? Spoko, szanuję to. Ha. Kamień. Okej. Otoczek. O, i zagadka, kto by pomyślał. No, w tej grze jednak jest sporo takich, jak tak patrzę. Ale nie są zbyt trudne chociaż, więc jakiś plus jest. Na pewno. Szczególnie jeśli jesteście takim typem odbiorcy, jak powiedzmy ja, który raczej woli poznawać fabułę, szczególnie w tego typu grach, niż grać w grę. Ojejku. Tak, tutaj też jak tak klikam troszkę więcej, to dłużej to trwa, zanim nieco zablokuje mi możliwość klikania. Bo jakby też nie zrozumcie mnie źle, są...
The monster is gone. I've got a bad feeling in my gut.
Okay. Nie zrozumcie mnie też źle, jakby są gry, w których czerpię dużo większą przyjemność z grania niż, e, niż z... O, dobrze. Poznawania fabuły, bo po prostu nie... Fabuła nie jest w nich najważniejsza. Jakby nie umiem teraz podać przykładu, bo jestem głupi. Ale no. Okej.
O, tak. O, dajcie mi tego. Okej. No ale mówię, ten park, który tu pokazali, trzeba przyznać, że jest mega klimatyczny. Kurde, no ciekawe, gdzie to prowadzi. Ogólnie strasznie szybko przez to idę, jak dla mnie.
Light and smoke. Is someone there?
Jak już się nie gubię aż tak bardzo.
Who is that? And what is he doing here?
No w każdym razie, jak się nie gubię i takie rzeczy, to idzie całkiem szybko. O, zmienia się. Okej. To jest ogólnie etap, na którym bardzo często się dość mocno gubię. Więc no. Tutaj może nam zejść trochę czasu. Ale no, mam nadzieję, że niezbyt dużo. Mimo wszystko. Strasznie kuleje mi narracja, nie? No, w każdym razie, jak już i tak tak lecę dość szybko, to powiedzmy, że nie będę używał hintów. Bo jakby tak sto procent szczerze, nie? My jesteśmy już naprawdę dość daleko w ogóle. Więc no. W ogóle jak to się tak trzyma tak pionowo? Powinno tak zawisnąć, znaczy poziomo. Powinno tak pionowo bardziej zawisnąć, nie? Jak mi się wydaje. Okej. Hmm. No, tak jak mówiłem, zaczynam się gubić.
Trochę. I no, też mi bardzo zaczyna kuleć narracja. Okej, on ma spinkę, wiewiór. Dobra, chodźmy tu, może coś będzie ciekawego. No, powiedzmy, że ciekawie. Lina, mam pomysł, gdzie moglibyśmy ją dać? I powiem więcej. Tam ją damy.
I know this place. Now I can reach the rest of the park.
No. I ile mamy materiału? Ło, panie, dwadzieścia dziewięć minut już. A się zagrałem. Zagapiłem. Nie wiedziałem, że tak dużo już. No cóż, to myślę, że możemy kończyć na razie materiał. I dopiero w kolejnym odcinku zrobimy dalsze rzeczy, takie jak danie elementów płaskorzeźby i inne takie. W każdym razie, no, ja się z wami żegnam na razie, trzymajcie się, do kolejnego, cześć.